Dzień dobry. Nazywam się Karolina Zdrojewska. Jestem psychologiem i terapeutą w nurcie humanistycznym oraz integracyjnym. W zależności od potrzeb moich klientów łączę różne podejścia psychoterapeutyczne, tak aby jak najlepiej pomóc danemu klientowi. Terapią zajmuję się od 8 lat. Wykształcenie psychologiczne oraz terapeutyczne zdobywałam w Wielkiej Brytanii, w Cambridge, gdzie później pracowałam w różnych organizacjach charytatywnych, w prywatnej praktyce, z dziećmi, z młodzieżą, z osobami dorosłymi, z osobami zmagającymi się żałobą, w szkołach podstawowych czy w szkołach średnich. W mojej pracy skupiam się na wspieraniu osób zmagających się z różnymi problemami emocjonalnymi czy znajdujących się w trudnych momentach w swoim życiu. Mogą to być na przykład obniżony nastrój, stany lękowe, niskie poczucie własnej wartości, strata, stres, problemy w relacjach czy problemy z wyrażaniem złości. Mogą to być też osoby po prostu zagubione, nieszczęśliwe, które straciły poczucie sensu i radości życia lub boją się zmian, które chciałyby być bardziej świadome siebie, swoich uczuć i potrzeb, a przy tym umieć budować dobre relacje i związki. Regularnie staram się poszerzać swoją wiedzę i swoje umiejętności poprzez udział w różnych warsztatach i szkoleniach. Uczestniczę również w regularnej superwizji z bardziej doświadczonym terapeutą. Dlaczego zostałam terapeutą? Od dziecka interesował mnie człowiek, jego psychika oraz rozwój osobisty. Po ukończeniu studiów psychologicznych wybór ścieżki terapeutycznej był dla mnie naturalnym krokiem w dalszym rozwoju zawodowym, jak i osobistym. Chciałam poznać metody pracy terapeutycznej z ludźmi. Czułam, że zawód terapeuty ma dla mnie głęboki sens i znaczenie, ponieważ daje mi zarówno możliwość pomocy drugiej osobie, jak i narzędzia do pracy nad sobą. Towarzyszenie klientowi podczas procesu terapeutycznego uważam za ogromny przywilej. Terapia osobista zaś pozwoliła mi lepiej poznać i zaakceptować siebie, swoje uczucia, emocje i dzięki temu być bardziej autentyczną i bardziej dla siebie wyrozumiałą. Zrozumiałam, że to, co czuję, jest w porządku. Akceptowanie swoich uczuć pomogło mi lepiej radzić sobie z trudnymi emocjami, które często starałam się wcześniej wyprzeć. Terapia pozwala mi również na pokonywanie wewnętrznych blokad, na wiarę we własne możliwości oraz dążenie do ich realizacji. Daje mi też narzędzia do pracy z prokrastynacją oraz brakiem motywacji.
W pracy z klientem kluczowe jest dla mnie stworzenie relacji terapeutycznej opartej na empatii oraz bezwarunkowym szacunku dla uczuć i przeżyć klienta. Moim celem jest zapewnienie klientowi bezpiecznej, empatycznej przestrzeni, gdzie może poczuć się bezwarunkowo akceptowany, gdzie jego uczucia i myśli są ważne, gdzie może być sobą i gdzie będzie mógł odkrywać swoje uczucia bez strachu przed oceną czy odrzuceniem. Moje sesje oferują klientowi bezpieczną przestrzeń do odkrywania siebie, do rozwijania autonomii oraz do rozwoju osobistego i prowadzą do pozytywnych zmian w życiu klienta. Mogą też pozwolić klientowi znaleźć sposoby na poradzenie sobie w trudnych momentach swojego życia oraz na znalezienie drogi naprzód. Klient będzie mógł też odkryć, jak jego osobiste doświadczenia życiowe go ukształtowały, jakie wzorce stworzył na bazie tych doświadczeń i jaki to ma związek z jego obecnymi wyzwaniami i trudnościami. Moim celem jest pomóc klientowi lepiej poznać siebie, aby zrozumieć i być może zmienić te głęboko zakorzenione motywacje stojące za jego decyzjami czy wyborami. W swojej pracy z klientem czerpię również z innych metod oraz technik, jak na przykład z techniki Rewind używanej przy pracy z traumą, z samowspółczucia, które uczy regulacji emocji, czy na przykład metod używanych podczas terapii jednej sesji, skoncentrowanych na znalezieniu rozwiązań dla problemów klienta. Przez długi okres czasu mieszkałam w Wielkiej Brytanii, dzięki czemu miałam okazję pracować z ludźmi z różnych kultur, w różnym wieku, z różnym doświadczeniem życiowym, co uważam za ogromne bogactwo, przywilej oraz za bardzo rozwijające doświadczenie życiowe. Osobiście uwielbiam poznawać nowych ludzi, odmienne kultury. Moją pasją są podróże, nauka języków obcych, taniec, zwłaszcza salsa kubańska, oraz tworzenie ubrań i akcesoriów na szydełku i na drutach.